Jeżeli ktoś do mnie mówi, jestem głupi na przykład, że ja jestem głupi i ja na niego się obrażam, czyli mnie to boli. Jeżeli mnie to boli, czyli we mnie coś jest takiego, że ja to potwierdzam. Bo jeżeli na mnie to nie robi po prostu wrażenia, no, no ktoś twierdza, że jest, że jest głupi, prawda? Że ja jestem głupi. No i no, no dobrze, no jestem, według ciebie jestem głupi, no to jest twoja opinia. No i tak prawdę mówiąc, no to jaki to jest mój, jaki mam w tym interes, żeby wchodzić do czyjejś tam głowy, co kto o mnie myśli, czy kto, co, e, jakie tam ma opinie. To jest jego sprawa, co to mnie obchodzi. Że ktoś o mnie dobrze myśli, czy źle myśli. Jeżeli o mnie myśli źle, to obojętnie co ja nie powiem, to on i tak będzie to samo robił. Moja reakcja, a jeszcze, znaczy czym bardziej, bardziej się sprzeciwiał, czym bardziej będę reagował przeciwko, tym bardziej będzie wzmagała tę reakcję negatywną. A tak z drugiej strony, co to mnie kurde obchodzi, co to kto o mnie myśli? Tak pomyślcie pod tym, pod tym kątem. Jeżeli, co to da, że ktoś na przykład spowodujecie, że ktoś zmieni opinię o was? Da to coś? Poczujesz się lepiej tak naprawdę? No za chwilę o tym zapomnisz. Jaki to ma sens? Twoje ego się tak po-, bardziej połechta? Że jesteś lepszy? Tak naprawdę? Jeżeli twoje ego takie jest, lubi być, być łechtane, bo ktoś tam będzie miał jakąś opinię o tobie ciut, ciut lepszą, to jest bardzo kiepsko z tym twoim ego. Jak to zależy od cudzej opinii, to znaczy, że tobą można manipulować. I to manipulować jeszcze w sposób e, bardzo, jakbym to powiem, taki trochę perwersyjny. Można wywołać twoje emocje, jak się tylko chce. Jak ci powiem tak, to będziesz miał taką reakcję. Jak powiem to, to będziesz miał inną reakcję. To jesteś po prostu zwykłą marionetką. Nie masz o sobie żadnego dobrego zdania, gdyż opinia innego człowieka potrafi zmienić twoje zdanie, twoją opinię, twoje samopoczucie. Czyli ty sam o sobie nie masz dobrego zdania. Bo opinia o tobie, samopoczucie o sobie, kim ty jesteś, to tylko jest uzależnione od jednej rzeczy. Jako ty tak naprawdę, ty masz opinię, nie od innego człowieka.
Bo jeżeli ktoś inny potrafi twoją opinią zachwiać, to znaczy, że twoja opinia o sobie jest bardzo negatywna. To nie jest oparte na miłości do siebie, na szacunku, akceptacji, że to jesteś ty wartościowy, tylko zależy od tego, co kto o tobie powie. Jesteś podatny na manipulację. To się często spotyka, szczególnie w jakichś tam e, plotkach, nie plotkach. Jak ten ktoś mógł na mnie powiedzieć? Jak on mógł powiedzieć, prawda? Ono mógł, niech on sobie gada, co on tylko chce. To jest jego sprawa. To jest tylko jego sprawa, nie moja. Ani twoja. Kiedyś się wyzwoliłem z poszukiwania akceptacji u innych ludzi. Już bardzo dawno. Kiedy sobie zdałem sprawę, dla kogo ja żyję. Czy ja żyję dla siebie, czy dla kogoś. Bo jeżeli dbam o opinię innych ludzi na mój temat, to będę taką marionetką, która będzie skakała, robiła to, co ktoś chce, żeby on miał dobro, dobrą o mnie opinię. Czyli przestaję być sobą. Żyję dla innych ludzi, opinia innego człowieka już jest, już musi być dobra o mnie. To kim ja jestem? Nigdy nie będę sobą. Zwracanie uwagi na zdanie innych ludzi tak naprawdę nie powinno nas interesować, co kto o nas myśli. To jest jego i wyłącznie jego sprawa, a nie moja, ani twoja. Co kto o tobie myśli. Niech sobie myśli, co chce. I jeszcze zauważyłem już taką zależność, ale to już przez długie lata obserwacji, że czym mniej zwracam na to uwagę, tym ludzie o mnie lepiej myślą. Ale to już przez lata doświadczeń zauważyłem. Tym więcej się spotykam z tym, że z opiniami, bo jestem czasami zaskoczony. Ale tylko dlatego, znaczy zaskoczony, że mam pozytywną opinię. No przecież ja nic w tym kierunku nie robię, żeby ktoś miał o mnie opinię jak, jakokolwiek. Czy taką, czy siaką. A się okazuje, że ma. Ale to zauważyłem tylko dlatego, że na to nie zwracam uwagi. Że mam to, jak to się mówi tak wulgarnie, za przeproszeniem w D. No tak, raczej aż tak mocno nie mam, tylko po prostu mnie nie obchodzi, co kto myśli, co kto sądzi. Czy będzie miał taką opinię, czy inną. To jest jego sprawa, jego biznes, jak to się tak mówi z angielska.
I nie powinno nas w ogóle obchodzić. A tylko w jednym, tylko jed, dla jednej przyczyny, żeby żyć własnym życiem, a nie cudzym. Tą przyczynę, jeżeli nie potrafimy znaleźć innej, albo jeszcze nie, nie potrafimy pokochać się tak mocno, żeby yy, jako główną przyczynę znaleźć sobie, że kocham siebie i wiem, że jestem yy, dobry, kieruję się miłością, że nie mam potrzeby wyrządzania krzywdy drugiemu człowiekowi, bo to jest w sumie powinno być główna przyczyna, ale jak jeszcze tej przyczyny nie jesteśmy tacy, tacy pewni, no to powinniśmy sobie znaleźć tą jedną przyczynę, że ja żyję sam dla siebie, a nie dla innego, żeby komuś się przypodobać. Ja mam się podobać sam sobie, że to, co robię, to ja mam czuć, że ja jestem w porządku wobec siebie, że ja mogę sobie spojrzeć w lustro i nie zobaczę tam fałszywca, oszusta, kłamcę, brzydala, kogo tam jeszcze. No jeszcze tam sobie epitetów można dopisać kilkanaście, kilkadziesiąt różnych, brzydkich. Ja mówię o tych brzydkich. To jak ja patrzę sobie sam w oczy prosto w lustro, mam mieć takie, mam taką mieć opinię sam o sobie, a nie ktoś inny. A tak naprawdę to my sami siebie chyba najlepiej znamy, co? Czy ktoś obcy może wydać o tobie opinię, zna, zna ciebie? Tak naprawdę? Kompletnie nie zna. On nawet nie wie o tobie jednej tysięcznej. Chociaż prawdę mówiąc, to ty sam o sobie też nie wiesz za dużo, ale na pewno o wiele więcej od kogoś obcego. Nieprawdaż? Na pewno o wiele więcej. Bo tu znowu jak zaczniemy wkraczać w dalsze inne, e, te spra- inne sprawy, trochę takie filozofa- filozofowanie, to się okaże faktycznie, że my mało o sobie wiemy, że dopiero siebie poznajemy e, po dłuższym czasie. A jak jeszcze zaczniemy z siebie zdejmować warstwy ponakładane, te, które nie są nasze, to dopiero wychodzą rzeczy, a wtedy wychodzą naprawdę piękne rzeczy, że tak naprawdę to byśmy się nie spodziewali, jacy jesteśmy wspaniali. Ale to dopiero później.
Ale to tak, jak już się mocniej przyglądamy sobie, to w końcu możemy stwierdzić, że tak naprawdę obcy ludzie, no to nie wiem, czy jednomilionowo prawdy od, o nas znają, może jeszcze mniej. Tak naprawdę to nie znają kompletnie, nic o nas nie wiedzą. A wydają opinię, mówią, my, mówią o nas cokolwiek i my to opinią się przejmujemy. To tak naprawdę czym się przejmować? Tym, że ktoś ma opinię kompletnie nas nie znając? Bo w ten sposób, obrażając się na kogoś, my nadajemy tej opinii moc, władzę nad sobą. Tej osobie oddajemy władzę nad sobą. My tej opinii nadajemy moc, że my tacy jesteśmy. Jak ona nas tak poruszyła, to my nadaliśmy moc tej opinii. Tym obraźliwym słowom to my nadajemy moc. Dlatego, prawdę mówiąc, to co to nas obchodzi, co kto myśli o nas? Nic kompletnie. Przepraszam, ja tutaj swoje klapki rzuciłem na pomost, bo chcę założyć to swoje, na swoje stópki klapki, bo przyszedłem tutaj w klapkach. No i będę teraz szedł do hotelu w klapeczkach sobie, bo to za dużo problemu jest ze zdejmowaniem skarpet, z tymi butami. Także w klapeczkach też jest dobrze. I z tego się cieszę, że tu mam tak blisko, bo mam ile tam, będzie pewnie dwieście metrów do morza samego. Może i nie będzie dwieście metrów. Dlatego mam taką radochę, że jestem tutaj nad morzem i tu, tu jest tak cisza. Już się zrobiło cicho, już nie ma tego szumu. O! I idę teraz sobie spokojnym kroczkiem do hotelu. I tak jak wczoraj yy, wieczorem yy, po takim uziemianiu, to człowiek tak lekko śpi, <laughs> bo jest taka lekka, e, lekka głowa, leciutko. <clears throat> Nie wiem, przy nawet największym takim obciążeniu, bo jak mam e, po sesji jakieś ciężkie albo e, są jakieś tam stany emocjonalne. E, wiecie, jak to czasami w życiu bywa, że Stan emocjonalny, czyli emocje idą w górę, to najczęściej od najbliższych. No to wtedy jest takie dosyć ociężałość, ociężałość na głowie. To wtedy jest najlepiej zrzucić to, emocje zrzucić do ziemi. Jak sobie tak zrzucę, no to jest natychmiast lekkość. No dobrze. I tyle na dzisiaj i do zobaczenia niedługo.